Chciałbym właśnie Państwu zaprezentować dwie, dwie piękne odmiany, dwie, dwóch liderów, można powiedzieć, w Polsce, Melię oraz Diego. To są dzisiaj priorytetowe odmiany. Sam jestem, proszę Państwa, producentem arbuza w tym roku. Pomimo trudnych warunków atmosferycznych, <clears throat> które są dzisiaj w Polsce, te odmiany dzisiaj wychodzą nam wspaniale. Tą odmianę możecie też Państwo znaleźć na południu Mazowsza, kryje się również pod nazwą arbuz Myzio. A tutaj wiemy, o kogo chodzi. Jest nasz Paweł, kolega Myziak, także również go pozdrawiamy serdecznie. To też osoba, która mnie, proszę Państwa, zaraziła do tego arbuza, za co mu też bardzo dziękuję. Ale proszę Państwa, to jest, tutaj widzimy Melię i drugi arbuz, mini pestka, bardzo przyszłościowa odmiana arbuza, bardzo pozyskiwana w Carrefourach, Lidlu. Są zainteresowani właśnie Diego. Szanowni Państwo, chciałbym jeszcze, bo już chciałbym kończyć, ale chciałbym taki sezon po prostu rozpocząć, taki sezon, tak, już możemy częstować. Może tutaj panią Milenę i panią poprosimy, nasze dietetyczki, czy możemy?
I ja, mo-, ja może tylko pana jako eksperta, no mógłbym dosłownie na dwa zdania na temat, jak w ogóle doszło do stworzenia, można powiedzieć, stworzenia polskiego arbuza. No, Polska nie była kojarzona z miejscem, w którym się uprawia skutecznie arbuza. I państwo żeście ten temat poruszyli i go przełamali, tak?
Dziękuję.
Taką jakby nieufność do tego owocu.
Tak jest. Proszę Państwa, to było w ogóle nie do pomyślenia, że w Polsce nikt nie pomyślałby, że będziemy w ogóle sadzić arbuza w takim, takim kalibrze i takim wymiarze i, proszę Państwa, w takim smaku, bo ten arbuz, jeżeli Państwo sobie zasmakujecie, to poczujecie tutaj Turcję, poczujecie Państwo, jak wyjeżdżacie gdzieś za granicą, właśnie takie tego typu arbuzy, więc to było nie do pomyślenia. Dziękuję za tę e, uwagę <laughs> oczywiście i to jest
Bo ja, my cały czas rozmawiamy przy okazji owoców i warzyw o takim bardzo ważnym aspekcie, jak jest, jakim jest innowacja. I spożywka, tak mówiąc ogólnie, zazwyczaj kojarzy się z tradycją, z czymś, co jest właśnie nie podlega zmianom, tylko jest nawet dosyć konserwatywne. Tymczasem Państwo z tym polskim arbuzem, będziemy też dzisiaj mówić jeszcze o innych produktach, które się świetnie rozwijają, pokazuje, w jaki innowacyjny sposób można podejść do tak bardzo tradycyjnej rzeczy jak owoc czy, czy, czy warzywo. Arbuz w Polsce zdawałoby się jeszcze kilka, może nawet kilkanaście lat temu, taka jakaś fantasmagoria. Tymczasem już je mamy i jemy.
w bardzo dużych, i jemy i w bardzo dużych ilościach. Muszę Państwu powiedzieć, że coraz bardziej wśród rolników jest, są zainteresowania i na przyszły rok myślę, że go będzie coraz więcej, więc e, miejmy nadzieję, że będziemy tylko coraz lepsze te arbuzy e, produkowali.
Ja chciałem jeszcze podkreślić aspekt ekologiczny, który jest niezwykle ważny i on jest dla Polaków coraz ważniejszy. Ten arbuz do sklepu jechał sto kilometrów, Maksymalnie, a nie dwa czy trzy tysiące, prawda?
Tak.
I nie spędził w podróży dwa tygodnie, tylko, czy, tylko spędził może jeden, jeden dzień.
Dosłownie mamy świeży produkt.
I to się naprawdę czuje, ja przepraszam bardzo, kryptoreklamą, sam jestem wielkim fanem polskiego arbuza. I ten arbuz, tutaj pan mówił o smaku Turcji, o smaku Hiszpanii, o smaku Grecji. Oczywiście nie tych krajów, tylko świeżość. To jest właśnie ta różnica, która dzieli te arbuzy, które są importowane, od tych, które są nasze polskie.
Proszę Państwa,
One po prostu jechały jeden dzień, sto kilometrów i smakują jak świeże.
brawa, przepraszam, przerywam, brawa, te panie przełamały w tym momencie sezon arbuza. Bardzo mi
Sezon uważamy za otwarty oficjalnie.